Ciekawi mnie to, w jaki sposób będziemy transportować te łódki na miejsce, wiesz, gdzie mamy niby to wyjąć, nie?
Nie wiem.
Może mi tak w ogóle ktoś udzielić informacji, w jaki sposób my przetransportujemy te łódki do miejsca, gdzie mamy je wyjąć?
To my normalnie będziemy je musieli wypchnąć na zewnątrz. Niecałe 2 kilometry będziemy musieli z buta iść w wodzie.
<laughs> A to fajnie, to fajnie.
Dzień dobry, witam.
Witam.
Się.
Jesteście, widzę, W komplecie.
Jesteśmy.
Działamy.
Działamy, Zobaczymy, jak to wygląda.
Witam. Generalnie to wygląda tak.
Weźmiemy to na jeden skład?
Zobaczymy, znaczy na pewno weźmiemy 8, a jak dobrze poukładamy, to i dychę.
No to co, do roboty.
Próbujemy, no.
To co, robimy, tak?
No.
To pół tony waży i nówka jest, żebyśmy tego nie uszkodzili. Robert, pomału, pomału.